Hej, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie robić reakcję na Kizo i na ficie Masny Ben Jetlag. Widzę, że sto tysięcy jest w pierwszej godzinie, więc leci tak jak burza. Już raz oglądałem ten klip, trzy razy słuchałem tej piosenki, więc e, troszeczkę już tam wiem, jak to wszystko tam zaczyna. Zaraz dostać łapkę w górę z bazonem. I co? O, o, szlugi są na początek. I Haribo, żelki. Jetlag. No to jest Ferrari, co oni teraz jadą chyba, to jest Ferrari. O, Munka. Elegancka.
Zamknęli klub, ja dalej w loży. To nie iluzja, bar sam się otworzy. Skarbie, przepraszam, wyszło tak jednak. Znów poleciałem tak, że będzie jetlag.
Beat fajny na pewno. Kizo na razie fajnie zaczął, wam powiem.
Z ekipą jetlag, z ekipą jetlag. Nawet bym nie chciał, byś na mnie czekała. Raczej wystygnie mi taka was rana. Piję znowu wino sfrustrowana.
O, Kizer sobie jedzą.
Wiem, że ta wina spada na mnie sama. Nie musisz tego rozumieć, show biznes to wielki ciężar na bani.
Banda.
To całe
Nie wiem, o co chodzi z tym zmienianiem się miejscami. Coś może, to coś wiedzą, może mi w komentarzach wyjaśnicie, bo całe te dyskusje zmieniają cały czas miejscami. Co sekundę jest to coś na innym miejscu. Raz Masny Ben prowadzi, raz Masny Ben nie prowadzi, raz Kizo prowadzi. Raz Kizo na miejsce pasażera, nie wiem o, o co tu chodzi, raz Kizo jest z tyłu. Więc powiedzcie mi, o co chodzi z tym przesiadywaniem się z miejsca na miejsce.
że cenię ludzi, przez co czuję się jak na safari. Staś mnie na Ferrari w cabrio, otwórzmy dach, tylko szuf, ale jebać świat na całe gardło, to jest prawdą, mówiłem dawno. Życie
No na razie powiem wam Kizo. Fajny w ogóle beat jest, fajne są te przerywniki wszystkie. Klip też jest dojebany. Kizo na razie tak osiem i pół na dziesięć. Wam powiem, że dość melodyczny jest ten kawałek, ale jest taki no typowy letniaczek, ale zarąbisty letniaczek.
ze mną to trzydniowy Marriott. Kocham swych ludzi, potrzebuję oddech.
To jest chyba refren w ogóle.
Dla nas każdy dzień to jest piątek. Obudzisz się sama, nie powiesz nic nad ranem. Ja opuszczam lożę V I P i dobrze mi z tym.
No, to jest bardzo kontrowersyjna scena. Zatrzymam chwilę, to, że to jest cenzura. Ja w ogóle myślę, że to pytanie po prostu nie jest nago. Ja myślę, że ona ma jakieś po prostu takie e, bardzo e, roznegliżowane bikini po prostu, dlatego tak zacenzurowali, żeby, żeby po prostu nie dotykało to tych młodszych. E, on to w ogóle trzyma Sukcesjana i ta Sukcesjana da Kizo i on, on zamiast Sukcesjana daje e, swój zegarek, swój Rolex e, srebrny.
Zamknęli klub, ja dalej w loży. To nie iluzja, bar sam się otworzy. Skarbie, przepraszam, wyszło tak jednak. Znów poleciałem tak, że będzie jetlag. Z ekipą jetlag, z ekipą
O, bo tam będę powiedzieć moment, że ona miała jakby takie stanik tutaj taki, taki w dziwnym kolorze.
jetlag. Zamknęli klub, ja dalej w loży.
Zabrał to chyba Kizo, daje nie Kizo do Masny Ben.
To nie iluzja, bar sam się otworzy.
Refren fajny, wpada w ucho.
Skarbie, przepraszam, wyszło tak jednak. Znów poleciałem tak, że będzie jetlag. Z ekipą jetlag, z ekipą jetlag.
Z ekipą Jetlag. Wychodzę już z klubu, zimno mi jest. Z ekipą Jetlag. Jedziemy Uberem na apartament.
Znaczy fajne, takie no średnie trochę rymy, myślałem, że Masny Ben leci taką bombą, że... Ale mm, zawiodłem się troszeczkę, myślałem, że będzie lepszy taki wpierdol się, żeby po prostu jak wejdzie Masny Ben, to mnie zamu zamuruje. Jest dobrze, ale nie, na pewno dam wyższą cenę niż Kizo, no bo to jest jednak Masny Ben jest moim ulubieńcem. Posłuchajmy dalej.
Jedziemy windą na ostatni poziom. Yo mama le. Wożę się Mercedes G T Four Door. O mama. Pamiętam to jak dziś, o zachodzie grał Yung Lean. Na T V mister Bean. Palę,
O, o! Udanej zabawy, czekaj, miłej podróży, aha.
palę sobie
Good luck. Good luck to jest powodzenia.
nikotin.
Spokojnej podróży.
dziewięć pięć, a nie zero trzy. Ej, głowa jest tutaj o Nike'ach mała.
O, jeden. Tu chyba chodzi o to, że są po prostu tak jakby to ma ten klip teraz tutaj ma. Dlatego, że tak zachowują się ludzie po e, piwie, a to mi się wydaje.
Ja tylko patrzę, ona tańczy. Jetlag nie schodzi do rana mi.
No Masny Ben, tak no. Dajmy to dziewiąteczkę. Ogólnie cały numer mogę ocenić tak no mocno na dziewięć i pół na dziesięć, bo jest naprawdę dojebany. No Masny Ben troszeczkę się zawiodłem. Tego letniaczka od Kizo. Jak go oceniacie? Możecie pisać swoje noty, czy tam osiem i pół na dziesięć, czy jakie tam swoje noty. Piszcie po prostu w komach, łapkujcie w górę, bo chcę, żeby zasięgi poszły w górę. Yy, też no sporo ludzi mnie nie ogląda, jest, yy, ogląda mnie po prostu bez subskrypcji, więc zmieńcie to, jeśli zejdźcie po prostu na dół, kliknijcie tego suba tam. I co? Ja słucham dalej.
Klub, ja dalej w loży. To nie iluzja, bar sam się otworzy. Skarbie, przepraszam, wyszło tak jednak. Znów poleciałem tak, że będzie jetlag.
O, patrzcie, ale
Z ekipą jetlag. Z ekipą jetlag.
gliny! Patrzcie, wysypują na nich, na niej mąkę.
Zamknęli klub, ja dalej w loży. To nie iluzja, bar sam się otworzy. Skarbie, przepraszam, wyszło tak jednak. Znów poleciałem tak, że będzie jetlag. Z ekipą jetlag. Z ekipą jetlag.
O, wkurzona babka.
Grube rzeczy.
Posłuchać to. Słuchajcie, ja będę tego słuchał sporo, będę grał różne gry, czy coś takiego. To będę odpalał i jedziemy z naprawdę.
Do słuchania i grania jest to zarąbista piosenka. Tak, czym pożyjemy, ja was bym żegnał. Papa. Pa. I na pewno z tego, z tej piosenki też powstanie cover. Mam też plan covery, covery z innych rzeczy. Zaraz wypisał tekst do, jednej, z jednego covera, więc yy, jeszcze nie nazywam, jakie to będzie piosenka, jakie to będzie cover do jakiej piosenki, do jakiej piosenki. Wszystko będzie się już yy, w czerwcu po prostu. Tam po prostu w czerwcu będę publikował sporo coverów, sporo piosenek związanych z coverami. O, widziałem na te poprzednie, na te poprzednim filmach, że były sporo zasięgi w coverach, więc to było na tyle.